Puchar Marszałka Województwa Podlaskiego jest to kolejna już edycja, yy, tradycyjnie. Wcześniej gościliśmy Litwinów, Białorusinów, yy, no z różnych, wiadomo z jakich względów nie ma Białorusinów, yy, a Litwini nałożyły się im mistrzostwa yy, ich kraju. Natomiast dopisało nam, ponieważ jest kadra narodowa Armenii, która jest na zgrupowaniu u nas, no i to od razu podniosło ranking i, i chęć walki no, z najlepszymi.
Strzelectwo to bardzo piękny sport, który wymaga takiego opanowania, pre, precyzji. Jest to sport olimpijski. My staramy się jako samorząd województwa podlaskiego dbać o różnego rodzaju akurat dyscypliny sportowe, między innymi właśnie o strzelectwo. Jak zaczynaliśmy swoją pracę w budżecie województwa na sport było dwa i pół miliona, a teraz jest czternaście milionów. Wzrost, jak sami Państwo widzicie, jest bardzo, bardzo duży. I jeszcze raz chcę podkreślić, że dbamy o wszystkie dyscypliny sportowe. Teraz obserwujemy większe zainteresowanie w tym okresie strzelectwem. Więcej ludzi na pewno garnie się do tego sportu, między innymi ze względu na to, co się dzieje za naszą wschodnią granicą na Ukrainie.
Każdy start dla zawodnika jest ważny. Tutaj naszych startuje ponad osiemdziesiąt dzieciaków i tych już i kadrowiczów, którzy są w kadrze narodowej. I zorganizować taki start wyjazdowy dla tej ekipy to są dziesiątki <laughs> tysięcy złotych, więc dla mnie jako dla prezesa to jest ważne. Dlatego nie strzelamy tego u siebie na strzelnicy, żeby młodzież nie traktowała tego jako trening, tylko że jest to po prostu jeszcze jeden start. Normalny start, kiedy są zawodnicy z zagranicy, kiedy są kadrowicze kadry narodowej z Mazowsza, przyjechali zawodnicy też w kadrze narodowej są, więc jest to od razu poczucie takiej rywalizacji, atmosfery w troszkę większym wydaniu.
Wcześniej, jak po raz pierwszy byłem na tego typu zawodach, to myślałem, że kiedy już odbywa się strzelanie, jest cisza, spokój, żeby zawodnicy mogli się jak najlepiej skupić, no nie, na tym swoim strzale. A tutaj byłem bardzo zaskoczony, że jest tumult, brawa, a mimo wszystko właśnie zawodnicy właśnie w takiej atmosferze muszą oddać ten najlepszy strzał. To było oczywiście zaskoczenie, no ale cóż, no to świadczy o ich profesjonalizmie i że swoją robotę w każdych warunkach, czyli dobre strzelanie, mogą wykonać.